Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Dzisiaj opowiem o mojej historii sukcesu, czyli o tym, jak udało mi się schudnąć bez diety na początku przygody z bieganiem. Będzie konkretnie, merytorycznie, będzie dużo informacji dla początkujących biegaczy. Zapnijcie pasy, startujemy. Tak naprawdę odchudzanie zawsze wzbudza w nas niepokój, ponieważ rozmyślanie o zmniejszeniu objętości własnego ciała najczęściej prowadzi do przeróżnych zakazów i nakazów, a przecież nie o to chodzi, aby się katować. Do kluczowych kwestii zarówno prawidłowego odchudzania, jak i treningu biegowego należy regularność. Bez tego ważnego czynnika trudno nam będzie schudnąć, bo jakie efekty mogą przyjść, gdy w jednym tygodniu dbamy o dietę, a w drugim napychamy się fast foodami? Nie osiągniemy wiele także wtedy, gdy będziemy biegać tylko w te dni, kiedy mamy na to ochotę. Mówi się, że najtrudniejszą częścią treningu jest samo wyjście z własnego mieszkania czy domu. Zrezygnowanie z przyjemnego odpoczynku często sprowadza się do walki z wewnętrznym oporem naszego ciała, które mówi: po co dzisiaj idziesz biegać? Przecież zmęczysz się, więc po co to robić? Czy naprawdę myślisz, że dzięki dzisiejszemu treningowi schudniesz? Regularność działa cuda, a w połączeniu z kilkoma innymi elementami stanowi gotowy przepis na sukces. Najłatwiej jest przyjąć twarde postanowienie, że trenujemy w co drugi dzień i wskazać, jakie to dni tygodnia, np. poniedziałek, środa, piątek i niedziela. I choćby nie wiem co, gdy przychodzi dzień treningowy, zawsze wychodzimy na bieganie. Z pozoru nawet bardzo krótki trening jest lepszy niż siedzenie na kanapie i oglądanie telewizji. Drugim sposobem na wprowadzenie regularnych treningów jest korzystanie z gotowego planu ćwiczeń, który podpowie, jak biegać, kiedy to robić i w jakiej objętości. Są plusy, ale także minusy takich gotowców, ale uważam, że na początku przygody z bieganiem dobrze jest sięgać po tego typu rozpiski ćwiczeń. Jeśli chcemy efektów i zmiany stylu życia, np. schudnięcia czy lepszego wyglądu, potrzebujemy planu działania i jest nim albo twarde postanowienie ćwiczeń w co drugi dzień, albo gotowy plan treningów. Możecie mi absolutnie zaufać, że biegając 3-4 razy w tygodniu schudniecie bez diety. Oczywiście będą potrzebne kolejne drobne zmiany w życiu, ale bez tej pierwszej kwestii trudno będzie nam gubić zbędne kilogramy. Zaraz potem, gdy zmobilizujemy się do systematyczności, powinniśmy poznać zasady realizacji treningów ukierunkowanych na spalanie tłuszczu. W miarę możliwości i własnych sił należy zadbać o to, żeby nasz trening był spokojny i długi. To najlepsza forma uruchamiająca proces spalania tkanki tłuszczowej. Podczas spokojnego biegu, którego intensywność mieści się w przedziale od 65 do 75% tętna maksymalnego, w dużej mierze spalany jest tłuszcz.
Dzieje się tak dlatego, ponieważ trening o niskiej intensywności uruchamia procesy pozwalające pozyskiwać energię z tkanki tłuszczowej. Spokojnym biegiem pozwalającym na spalanie tłuszczu może być długie wybieganie, czyli najdłuższy trening realizowany w danym tygodniu, który dobrze jest wykonać na weekend, ponieważ w tym czasie większość osób może po ćwiczeniach porządnie wypocząć. Zaś w środku tygodnia możemy planować tak nasze treningi, aby ująć jeden bieg na dystansie około 7-10 km w drugiej lub trzeciej strefie tętna. Utrzymanie takiego przedziału tętna będzie czasami trudne, bo na starcie przygody z bieganiem najpewniej zalegają nam dodatkowe kilogramy, a już na pewno nie mamy formy sportowca, a nasze mięśnie są słabe. Więc dostosowujemy tempo biegu do naszych aktualnych umiejętności. Ale to właśnie trzymając się spokojnego biegania możemy spalić wiele zbędnych kilogramów. Jest jeszcze pewien sposób, który możemy wykorzystać, żeby jeszcze bardziej podkręcić zjadanie przez organizm tkanki tłuszczowej. Otóż gdy nabierzemy wprawy w bieganiu, czyli przyzwyczaimy nasze ciało do wysiłku i będziemy w stanie za jednym razem wybiegać 60 minut bez zatrzymywania, sięgajmy po interwały. To ekstremalnie intensywny trening, ale jego wykonanie przynosi kilka ciekawych efektów. Jeden dotyczy tego, że mocna praca podczas akcentów podkręca metabolizm, który rozkręcony jest jeszcze przez kilkanaście godzin po zakończeniu tej sesji. Kolejnym efektem wykonywania interwałów jest to, że ten bieg różni się od spokojnych, relaksacyjnych treningów. To dobra nowina, bowiem największym wrogiem wszystkich sportowców, od zawodowców po amatorów, jest adaptacja organizmu. Ludzkie ciało szybko przyzwyczaja się do obciążenia treningowego, co za tym idzie, włącza tryb oszczędzania energii. Jesteś początkującym biegaczem? Efekty przyjdą dość szybko, bo organizm jeszcze nie wie, co go czeka. Każdy trening jest stresujący dla ciała, regeneracja wszystkich mięśni pochłonie ogromne ilości energii. Ale gdy tylko przyzwyczaisz się do biegania, organizm zareaguje na swój własny sposób. Będzie spalać mniej kalorii, przestanie budować kondycję i nie będzie wzmacniać już tak bardzo mięśni. Żeby iść do przodu, należy co pewien czas modyfikować trening tak, by ciało zmagało się z coraz wyżej postawioną poprzeczką. W moim przypadku przyszło to intuicyjnie, bo gdy schudłem, chciałem biegać szybciej i dalej. W tygodniu trenowałem od 5 do 10 km, ale w weekend sięgałem nawet po 15-kilometrowe wybieganie. Trenowałem po pagórkach, wykonywałem mocne podbiegi i jeszcze szybsze zbiegi. Regularnie zmieniałem wiele elementów treningu, ponieważ mój głód biegania stale rósł. Przyjemnym efektem ubocznym takich roszad treningowych było konkretne spalanie tłuszczu. W przeciągu pierwszych 3 miesięcy biegania schudłem aż 10 kg.
Przez następne tygodnie udało mi się pozbyć kolejnych. Znajomi mówią, żeby nie mieszać różnych alkoholi. To dobre rozwiązanie na imprezie, ale nie podczas biegania. Jeśli regularnie trenujecie, mieszajcie swobodnie dystanse, bawcie się nimi, biegajcie w nowych miejscach, odkrywajcie je. Korzystajcie z właściwości krótkich biegów regeneracyjnych, wychodźcie na długie wybiegania, ale także męczcie się podczas interwałów. Wszystko to masakrycznie podkręci wasz metabolizm i spalanie tłuszczu. Żadna dieta cud wam tego nie zapewni. Skoro pojawił się już wątek alkoholu, to lepiej jest go unikać albo drastycznie ograniczyć jego spożywanie. Procenty nigdy nie będą pomocne podczas redukcji masy ciała. Ja sam odstawiłem alkohol na wiele miesięcy, gdy wkręciłem się w bieganie. Poza tym alkohol wzmaga chęć jedzenia, co sprawi, że pochłoniemy niepotrzebne ilości pożywienia. Odchudzanie nie oznacza głodzenia. Potrzebne są jedynie drobne zmiany w ciągu dnia. Jadłem częściej, ale mniejsze porcje. Zamieniłem słodycze na owoce. Piłem szklankę wody przed rozpoczęciem jedzenia. To sprawiało, że uczucie sytości pojawiało się szybciej. Nie chodziłem głodny nawet po zakończeniu wieczornego treningu. I mitem jest to, że w okolicach godziny 22 po treningu nie możemy nic zjeść. Dobrze jest przygotować sobie posiłek oparty na węglowodanach, lekkostrawny, ponieważ to on rozpoczyna proces regeneracji. Moje biegowe początki byłyby łatwiejsze, gdyby ktoś mi powiedział, że o aktywność fizyczną trzeba dbać nie tylko poprzez bieganie. Liczą się kroki nabite w ciągu całego dnia, czyli rezygnacja z samochodu zawsze wtedy, gdy możemy sobie na to pozwolić. Do pracy możemy przecież dojechać na rowerze. W pracy lepiej jest wybrać schody niż windę. Gdy mówi się o tym, wydaje się to takie banalne, ale działa w 100%. Każdy postawiony w ciągu dnia krok przybliża nas do niższej wagi. Długie i spokojne treningi, racjonalne jedzenie, unikanie alkoholu, zabawa w mieszanie przeróżnych dystansów, podkręcanie metabolizmu na przestrzeni całego dnia. To dzięki tym elementom składowym udało mi się schudnąć naprawdę sporo i zyskać lepszy wygląd. Na zakończenie powiem jeszcze, że fajnie, jeśli będziecie mieli jakiś cel, na przykład udział w półmaratonie, maratonie, czy po prostu schudnięcie 10 kg. Osiągnięcie tych kamieni milowych będzie nakręcało Was jeszcze bardziej. Dzisiejszy materiał kończy serię o odchudzaniu i bieganiu. We wcześniejszych wideo mówiłem m.in. o tym, dlaczego warto się wysypiać, czym są marszobiegi i komu mogą się przydać, jak zegarek sportowy może ułatwić nam spalanie tłuszczu, jak zacząć biegać zerową kondycją. Dzięki znajomości tych kwestii łatwiej jest pozbyć się niechcianych kilogramów i to bez diety.
Linki do tych wideo są w opisie dzisiejszego odcinka. Cieszę się, że dwa poprzednie materiały wideo zyskały Wasze uznanie i obsypaliście ich gradem komentarzy. Mam nadzieję, że tak będzie i z tym dzisiejszym wideo. Jeśli faktycznie Wam się podobała moja praca, dajcie proszę subskrypcję kanału, kliknijcie łapkę w górę, to zawsze mnie motywuje do pracy i pokazuje, czy dalej mam tworzyć tego typu poradniki. Jestem ciekaw, jak to było w Waszym przypadku na początku przygody z bieganiem. Co dla Was było najtrudniejsze? Regularność, wstawanie z rana przed pracą i pójście na trening? Jestem ciekaw. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.